Hejka wszystkim, dzisiaj chcę zrobić bransoletkę z gumek, o właśnie o takich.
Której?
Nie, tylko nie mrówkowy.
A więc najpierw trzeba zapleść z gumek znak nieskończoności.
Tylko paluszek złota. Strasznie mi się podoba, jeszcze
Najważniejsze, że nie jest to powtóreczka, więc mamy punkcik. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale Mufinka kupiła sobie
O tak.
Collaboration z...
Poczekajcie, muszę zapalić światło, żebyście wszystko widzieli.
Ale sweet. Ej, ale naprawdę wykonanie tych saszetek, no dziesięć na dziesięć.
Jeszcze karta kolekcyjna. Są ładne.
Dobra, czyli mamy po punkcie.
Po punkcie mamy remis póki co. Karta do mojej też wgniecionej. Może to znaczy, że jednak trzeba od nich zacząć.
McDonald's. Był McDonald's, widzisz, idealnie się wpasowało.
Faktycznie w Japonii zjedliśmy właśnie pupcisiowe McDonaldy Happy Meal.
Ja nigdy nie byłem, ja tylko jadłem.
O tak.
Nasze a to jest moja.
To jest znak nieskończoności, a więc teraz pleciemy z gumek.
Nie, na pewno ja nie mam powtórki mojej, bo były oddzielnie.
Żartuję, że mrówka.
Nie!
O, ja cię kręcę.
Ja jej nie miałam. Nie jest moja.
Tak, tak na wprost. Mniej więcej to tak ma wyglądać.
Urocza.
I teraz przekładamy.
Dzień sprawy dla kogoś takiego pupciusia, dla jakiegoś wielkiego pana pupciusia.
I sobie te, teraz musimy odrobinkę przyspieszyć.
O, wybieram się. Czemu chciałem, żebyś tutaj było ci mój pupciuś ma dwa chomiczki.
No nie.
Tak, ma dwa chomiczki, ma więcej.
To jest moja karta.
Nie wiem, ale chcę, żebyś mi otworzyła tego boksika. Tego, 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 tego. O, a wiesz czemu niego? Bo teraz trafię ci super, a ty trafisz mi potem powtórkę i znowu dostaniesz minus pół.
Bo ja zaczęłam.
No ja mam gorzej, bo ty pierw trafiasz, potem ja. No nie moja wina, że trafiasz powtóreczkę. No.
Wiesz co? Zrobię to bez patrzenia.
Dobra, ty zamykasz oczy.
Najważniejsze? Tak, wiem mniej więcej, które są w kolekcji. Tu nic, tu nic nie ma.
Pokaż kartę, pokaż kartę.
Nie, nie pokazuję Tu nic nie ma, więc
Pokaż kartę.
I te gumeczki.
mamy Wydaje mi się, że jest większy chwilą, ale...
<clears throat> Pokażę wam jeszcze raz, no bo nie pokażę wam jednego bardzo ważnego kroku.
Tutaj. Czekaj, nic nie, nic nie, w ogóle
Dobra, macie te gumeczki, tego nie zwróćcie na to uwagę. I zakładacie to pierwsze, to, to skośne właśnie, tą nieskończoność na to proste.
To jest chyba jak Pokuś coś je.
Kasztan albo żołądź!
Kawałek
Kogoś jesiennego? Ja go chciałam też. Patrzcie, tutaj są chyba żołędzie.
Tu mamy naszego chomiczka przesłodkiego. Ej, ładny, ale sztosik! I patrzcie, on ma taką tutaj opaszkę, żeby go nie zawiało.
No, żeby nie był chory tak jak ja ostatnio.
Ja ogólnie nie jestem jesieniarą, ale ostatnio uwiodłam powtórkę Halloween I na Halloween.
Ja ogólnie jestem teraz chora.
Brak powtórki, jedna powtórka, brak powtórki, jedna powtórka z Tak się zbliżam.
Więc przepraszam was, że ja jakby było słychać, że mam jakiś inny głos, ale po prostu mnie gardło boli.
No i na pewno do mnie pójdzie.
No, widzisz, tak się nie.
No, twoja ostatnia. No chyba, że trafisz coś dobrego, a ja trafię powtórkę, to ci pozwolę otworzyć.
To jest w ogóle labirynt. Znaczy ja i tak to otworzę.
A, no nieważne, no.
Szczęśliwą się rozpatrzenia. Miejmy nadzieję, że i tym razem mi się poszczęści. Czy to będzie arbuz?
Coś to już chyba to nie.
Czemu ja otworzę telefon?
No nie mów.
Nie, proszę, tak. To jest arbuz. O nie.
Fika, słabo ci idzie otwieranie dzisiaj, co? Najgorsze, że ja nie trafiłem jeszcze mojego świątecznego wartościowego Pupciusia. Jak nie, to otwieram saszetek, nie interesuje mnie to.
Poczekajcie chwilkę.
Siedem saszetek na pewno trafimy.
Zostawcie pod tym filmikiem pięć tysięcy łapek w górę, żebyśmy zebrali całą kolekcję. Ale patrz, ja trafiłam dlatego z deszczowy płaszczyk, ale cute.
Dobra, dobra, przejdzie to.
Ładny. Tak, tutaj mamy plażę i wodę, z której będzie łowił naszego kochanego chomiczka i rybcie. I czekaj, to nie wszystko.
Gdzie jest wędka? Gdzie jest wędka?
Właśnie mam! Tutaj jeszcze została wędka i dajemy ją tu.
Okej. No i jak?
Ładne.
Kitosław? Kitosław ma najlepsze, no. Ale trafiłem, ale...
No, trafiłeś letniego, zimowego, jesiennego, no tylko nie udało nam się wiosennego ze wszystkich pór roku.
Czyli łącznie udało nam się trafić pięć różnych pompusi z siedmiu.
Ale i tak nieźle, może nie trafiliśmy najrzadszego, ale trafiliśmy arbuzika i ty trafiłeś świątecznego, więc w porządku.
Dobra, dobra, postaw tutaj, postaw tutaj obok arbuzika. A teraz wy, widzowie, piszecie w komentarzu, który jest najpiękniejszy.
Zimowy.
Zimowy.
Nieprawda!
Zimowy, zimowy wygrał.
A jeśli wy chcecie zobaczyć, jak byłam przez dwadzieścia cztery godziny właśnie Pompusiem, to koniecznie zobaczycie sobie ten odcinek. Widzimy się tutaj. Buziaki, pa! O, purim w saszetkach! Hej, słodziaki, słuchajcie, mamy tutaj ogromne jumbo saszety ze sna...
Co?
Ze sna...
Pomocy!
Sanrio! Każdy ten box kosztował trzydzieści pięć złotych. Wydaliśmy na to,
trzysta złotych na Pupciusia!
który mam nadzieję, że będzie tutaj. Zobaczcie, jakie mamy cudaki do zdobycia. A mało tego, one mają mieć plecaki do szkoły. Bo jeśli chcecie, żeby nasze wakacje trwały cztery miesiące, zostawcie kciuka do góry.
Każdy like to dzień dużej wakacji. Uuu, mocno, co?
Saszetki pochodzą ze sklepu Miniso, który kiedyś odwiedzaliśmy w Ameryce. Tam jest pełno różności, nawet jest różnie. Ale ponieważ transport był daleki, to trochę nie wytrzymały, ale są na oficjalnej licencji.
Ej, ale pytanie, czy Pupciuś w nich przeżył?
Mam nadzieję.
Słuchaj, zadanie proste. Dziewięć saszetek, dziewięć pompopurinów. No jak nie?
Ja chcę każdego po jednym. Do znalezienia.
Ja mamy osiem, czyli możemy mieć jedną powtórkę.
Jedna powtórka specjalnie Kitosa wziął jedno więcej.
Nie, zacznijmy od jakiegoś ładnego, dobra?
Jej, z tyłu Tupciuś, tygrys Ulanga.
Ulang sobie obok tu.
Okej, okej. Tupciuś.
Stary, tylko powiesz przecie, czy tu będzie Pupciuś na tym świecie? Okropne, to była fajna pierwsza.
Ale Tupciuś był w McDonaldzie.
Happy Milak, oczywiście zdobyliśmy prawie całą kolekcję na tym odcinku, także zapraszam. Otwieramy naszą saszetę. Nie mogę za bardzo zerkać, ponieważ tam będzie karta. A ja nie mogę zobaczyć, co jest w środku, więc najpierw wyjmujemy saszetę.
Zamykasz oczy.
I tam coś jeszcze jest. Ej, jestem mega podekscytowana, strasznie się cieszę, kocham Sanrio. I tu mamy... Miałam smutne.
Nie.
To jest nasza Kuromi, która nie ma skrzydełka. No niestety, skrzydełko poległo. I ja to przykleję, ale to najgorsze jest to, że to jest ten najlepszy kolor, on jest zgnieciony.
Nie.
To co będzie z tym? Eee, zostawmy.
No.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest góra, gdzie dół? Moment! Ja muszę się... Czekaj, czekaj. Ja...
Masz trzy sekundy.
Nie, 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 okej.
Dobra, pięć. Odliczamy. Pięć, cztery, trzy.
Bogaci byłby zielony, więc to by nie został albo... Nie, to jest zielony.
Bogaczy.
No to nie wiem, miał zielonej podstawki? Okłamałeś mnie?
Taki.
Ale patrz, jaki ma uroczy plecaczek. Mega cute.
Dobra, teraz wam pokażę, jak to wiązać.
No i jeszcze mamy do tego oczywiście kartę.
Więc tak bierzecie na palce,
W całości. Dzięki temu, że on był w tej pogniecionej, ale on nie ma takich chociaż nie ma wystających. Po prostu przetrwał.
No tak, ale, ale to był pech, po prostu pech.
Ja wiem czemu.
ściągniemy za ten początek, o tak,
Bogaciu jest owacja numer uno w Japonii, więc po prostu jest bardzo silny przez wsparcie swoich fanów. Tak jak my jesteśmy silni przez wasze wspaniałe wsparcie.
Dobra, Ufika, nie ma czasu, bo jeżeli każdy trafi Popciusia, to się zamieniamy.
i przeciągamy pod tym końcem.
Żeby nie było, ja wtedy będę otwierać.
To ma o tak mniej więcej wyglądać.
Pozostałe te saszetki były bardzo drogie, ale jeśli zostawicie pod tym filmikiem pięć tysięcy łapek w górę, to kupujemy te droższe, czyli po sześćdziesiąt cztery złote za jedno, czyli praktycznie dwa razy droższe.
Widzicie?
Pewnie.